Takie specyficzne wydawnictwo, bo wydawnictwo muzyczne, więc, więc siedzimy w nutkach, w partyturach, w śpiewnikach, w takich publikacjach typowo muzycznych, no ale jest oczywistą sprawą, że z tego biznesu się nie da zrobić.
Mhm.
To jest bardziej pasja, która kiedyś tam yy, od wielu lat jest, jest w nas.
Mhm.
Natomiast są takie czasopisma, gdzie pracujemy z redakcją, z profesjonalną redakcją, która to są najczęściej czasopisma jakieś miejskie, yy, informacyjne, yy, gdzie już dostajemy gotowe teksty i je łamiemy, to się tak fachowo w naszej branży nazywa, yy, więc wkładamy je w te wszystkie kolumny, oblewamy zdjęciami, żeby to ładnie wyglądało.
Ale powiedz, jak w tym biznesie wyglądają właśnie jak pandemia i, i, i COVID? Czy tutaj ta branża jest w jakiś sposób dotknięta e, skutkami?
Yy, tak, tak, tak. No myślę, każda branża, nie? Natomiast myśmy może tego nie odczuli aż tak bardzo, chociaż poligrafia, poligrafia w marcu nam, w kwietniu w zasadzie nam stanęła. Yy, bo to też jest ważna informacja, nie? Przygotowanie takiej książki, czy w ogóle takiej publikacji do druku to nie jest tydzień, dwa, to trwa kilka miesięcy, nawet pół roku czasami.
Mhm.
Yy, Mamy takie tytuły, które już kilka miesięcy składamy, bo jeszcze coś tam trzeba dograć, jeszcze nie wszystko jest ułożone, jeszcze, jeszcze klient się zastanawia, jeszcze zdjęć nie wybrał, nie?
Mhm, mhm. Co byś radził tym przedsiębiorcom, co oni powinni robić, jak prowadzić swoje biznesy, no żeby skutki tego kryzysu były jak najmniejsze?
Myślę, znaczy kryzysy są po to, żeby z nich wychodzić.
Mhm.
Nie? Myślę, że pierwszą strategią to jest nie stać w miejscu.
Mhm, mhm.
Bo wiesz, ja mam pomysłów w głowie masę.
Tak.
Bardzo dużo. Niektóre nie wychodzą, niektóre wychodzą. I najgorszą rzeczą, jaką mógłbym zrobić, to nie robić z tym nic.